4 i 5 września na terenach wystawowych Podlaskiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego w Szepietowie odbyła się 27. Regionalna Wystawa Zwierząt Hodowlanych. Cykliczna impreza rolnicza dedykowana sektorowi rolno-handlowemu, ciesząca się ogromną popularnością i niebywałą frekwencją. Place wystawowe zapełniły się rekordową liczbą wystawców krajowych i zagranicznych. Ponad 700 zwierząt hodowlanych, pokazy, konkursy, spotkania handlowe, tłumy zwiedzających. Tak można podsumować udany wrześniowy weekend w Szepietowie.
No, wystawa kierowana jest przede wszystkim do odwiedzających, ale jest to wystawa dorobku hodowlanego, szczególnie dorobku hodowlanego naszych rolników, hodowców bydła mlecznego, bydła mięsnego, koni, owiec i królików w tym roku. Nie mamy już od kilku lat trzody chlewnej, ale to jest zrozumiała sytuacja w związku z ASF-em. Ale oczywiście mamy nie tylko tutaj czym się pochwalić na tej wystawie, nie tylko dorobek hodowlany, ale również maszyny, narzędzia i urządzenia, generalnie wszystko, co jest potrzebne do założenia, utrzymania, do prowadzenia gospodarstwa rolnego, ale nie tylko do gospodarstwa rolnego, również do prowadzenia domu, ogrodów, sadów, warzywników. Tutaj to wszystko można znaleźć, wszystko można spotkać na tej wystawie. Cieszymy się, że zwierzęta, że rolnicy są tutaj dzisiaj razem z nami. Jak widzimy po sobotnim dniu, który zawsze z reguły jest mniej licznie odwiedzany przez odwiedzających, jest dość dużo odwiedzających, także mamy nadzieję, że wystawa nam wypali. Pogoda, jak widzimy, dopisuje, także jakby wszystkie czynniki przemawiające za tym, że będzie tu udana impreza, są za.
Podczas wystawy rolnicy mieli okazję zaprezentować swoje najlepsze okazy zwierząt, a wystawcy przedstawić bogatą ofertę targową. Zainteresowani zwiedzali tereny wystawowe, gdzie mogli zapoznać się z najnowszymi rozwiązaniami technologicznymi stosowanymi w rolnictwie.
No ja myślę, że to jest już 27. wystawa, tak, i ta wystawy zawsze cieszą się w Szepietowie dużym zainteresowaniem. Wiadomo, że w tamtym roku tej wystawy nie było, ale widać, że przyjechało dużo wystawców, że te wystawy dalej się cieszą dużą popularnością i przede wszystkim należy to kontynuować, tak, i szczególne podziękowania dla Podlaskiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego, jak dla również poszczególnych federacji za to, że ta wystawa może być, a przede wszystkim sponsorów, którzy również sponsorują, bo wiadomo, że dojechanie tutaj i przedstawienie tych swoich zwierząt jest to duży trud dla rolnika, dla tych, którzy się tym zajmują i należy im przede wszystkim się duże podziękowania, ale myślę, że to jest również dobre, że ze względu na to, że tu mogą się spotkać hodowcy z naszego województwa i nie tylko z całej Polski, wymienić się doświadczeniami, przekazać informacje, ktoś coś podejrzy, się okaże, że ta sztuka jest naprawdę bydła bardzo ciekawa i należy to przenieść, kupić To sztukę, tak, i to jest taka wymiana między rolnikami. Wiadomo, że w tej chwili mamy dobę internetu i dużo takich transakcji odbywa się poprzez internet, ale właśnie poprzez takie namacanie tego, co jest dobre i wymienianie się, żeby zwiększyć produkcję, zwiększyć ilość, co chodzi o bydło, tak, żeby była większa wydajność, jak również, żeby te zwierzęta były piękniejsze, to myślę, że takie targi ku temu służą i dlatego widać, że są dzisiaj tłumy, a myślę, że jutro jeszcze będą większe tłumy, które będą podziwiać te zwierzęta.
Producenci rolni podczas trwania targów mieli możliwość spotkania się z doradcami i skorzystania z kompleksowego doradztwa z zakresu produkcji zwierzęcej, roślinnej, zasady ochrony roślin, ekonomiki produkcji, przedsiębiorczości, ekologii, agroturystyki oraz przetwórstwa.
Osoby, które po raz pierwszy przyjadą, no są pod dużym wrażeniem. A mamy świetne firmy, które i produkują maszyny rolnicze, mamy świetne firmy, które prowadzą na wysokim poziomie usługi, no ale przede wszystkim są rolnicy, którzy dzięki wytrwałej pracy, dzięki temu wysiłkowi, aby swoje gospodarstwa unowocześniać, mają bardzo dobre efekty. No, nasze rolnictwo przecież może już nie tylko konkurować wewnątrz kraju, ale i przecież możemy się im pochwalić za granicą.
W trakcie wystawy zostały zaprezentowane najpiękniejsze okazy bydła mlecznego, mięsnego, koni, owiec oraz wyjątkowo królowały alpaki. Do szczególnych wydarzeń można zaliczyć już ósmą ogólnopolską wystawę królików, na której zaprezentowano ponad 400 sztuk wielu ras.
Naprawdę to jest niesamowite, co udało się polskim rolnikom zrobić, bo myśmy startowali z poziomu, powiedzmy, takiego średniego, socjalistycznego, jaki wtedy był dostępny dla Polaków, a przez 30 lat staliśmy się, szczególnie tu na Podlasiu, potentatem w hodowli bydła, ale i w uprawie ziemi. Plony czy też wydajność od krów, jedna z największych w Polsce i taka, która może konkurować już z Europą Zachodnią, która no, te rolnictwa miała postawione dużo wyżej już przed laty, więc nie mamy się czego wstydzić, ale to wysiłek wspólny rolników, którzy byli otwarci na wiedzę, na postęp, no i ciężko pracowali, ale też tych, którzy im pomagali. Między innymi doradców z ośrodka doradztwa, ale też całej branży.
Trud hodowców w przygotowaniu zwierząt do wystawy został doceniony przez komisje konkursowe, które wyłoniły czempiony oraz superczempiony.
O, już nie liczyłem, ale kilkakrotnie zaliczyłem super czempionów, no i nadal zaliczam.
Pierwszy raz na wystawie. Pierwszy raz w życiu. Tak z biegu w sumie.
Super czempiona.
O, fajna sztuka. To praca wielu ludzi tak naprawdę. I się udało, no, fajnie.
Bardzo fajnie, interesująco jest, jest dużo ciekawych rzeczy. Są maszyny rolnicze bardziej dla panów, aczkolwiek panie tam jak gdzieś zajrzą, też nie jest źle. Jest dużo też regionalnych potraw, zawsze są jakieś, jest coś ciekawego zawsze do zobaczenia i można coś kupić też. Kwiatuszki są, koszyki wiklinowe.
Wystawa zwierząt hodowlanych to najważniejsze wydarzenie roku oraz największe targi rolnicze w północno-wschodniej Polsce. Każdy z hodowców starannie przygotowuje swoje zwierzęta, aby jak najbardziej okazale prezentowały się na ringu wystawowym. Prym wiodły krowy i jałówki ras mlecznych, co związane jest z produkcją i przetwórstwem mleka, dominującą gałęzią rolnictwa w tych rejonach.